Dzień dobry, witam wszystkich. Świnka Morska na tapecie. Kłaniamy się wraz z Zygmuntem. I co, zaczynamy weekend, kochani. Dzisiaj mamy sobotę, godzina 8. I tak to jest. Poranna toaleta. Oczywiście miseczka suchej karmy. Paśnik uzupełniony. I ogólnie mamy rozścielone sianko. Ziggy, witamy Cię. Oczywiście. Aha, troszeczkę wody. Taki spragniony Zygmunt?
Siemano, witam widzowie, tu ja, Zygmunt.
Życzymy Wam wszyscy, drodzy widzowie, miłego, cudownego, promiennego jeszcze weekendu. I do zobaczenia. Czekajcie na lepszą wiadomość od nas.